Mango sticky rice jest zaskakująco pysznym deserem, a dodatkowo bardzo łatwo go przygotować, ponieważ zawiera tylko kilka składników. Mango sticky rice. Ryż płuczemy dwukrotnie, odmierzamy miarką i w proporcji 1 do 1 gotujemy w ryżowarze. W rondelku przygotowujemy sos kokosowy, wlewamy mleko kokosowe, delikatnie redukujemy, dodajemy cukier trzcinowy, odrobinę soli, wszystko mieszamy, zagęszczamy skrobią ryżową, odstawiamy. W drugim rondelku wsypujemy ziarenka fasolek mung, wlewamy wodę, zagotowujemy, gotujemy około 5 minut, przykrywamy przykrywką i odstawiamy na 3 minuty, odcedzamy i suszymy. W dużym rondelku rozgrzewamy tłuszcz, na gorący tłuszcz wsypujemy ziarenka fasolek mung i smażymy do chrupkości. Mango obieramy ze skórki i kroimy w poprzek włókien. Na talerz wycinamy dekoracyjnie liść bananowca. Ryż jaśminowy łączymy z kremowym kokosowym sosem, wykładamy na liść bananowca. Na ryż nakładamy pokrojone mango, posypujemy ziarenkami fasolek mung. Mango sticky rice.